Bracia i siostry, w Kościele katolickim są dwa święta, dwie uroczystości, których zapragnął sam Pan Jezus. Zostały one wprowadzone do kalendarza liturgicznego dzięki prywatnym objawieniom, które Chrystus podyktował dwóm siostrom zakonnym. Pierwszą siostrą była święta Małgorzata Maria Alacoque, której Chrystus objawił tajemnicę swego Najświętszego Serca i zechciał, aby w piątek po oktawie Bożego Ciała w całym Kościele na świecie czczono to serce, które płonie miłością ogromną, a nie ma nikogo, kto by chciał tę miłość przyjąć. Jezus się żali do świętej Małgorzaty Marii Alacoque, mówiąc, że popatrz na moje serce, ono się spala z miłości, a nie ma tych, którzy by chcieli tę miłość przyjąć. Drugą siostrą zakonną była święta siostra Faustyna Kowalska, której Chrystus na parę lat przed II wojną światową przypomniał, przez którą Chrystus przypomniał całemu światu, że Bóg jest miłością miłosierną. Wobec tych wydarzeń, które miały się stać, wobec tak wielkiej katakomby zła, cierpienia, działania demona śmierci, lęku, Pan Bóg przypomniał światu, że jest we wszystkich sytuacjach obecny, ale ta Jego obecność wcale nas nie zniewala. To my wiemy doskonale, że przykazania nie zabijaj, kochaj bliźniego swego jak siebie samego, tak samo obowiązywały wtedy, kiedy była II wojna światowa, jak i dzisiaj. Ale kiedy grzeszymy, kiedy nawet mamy świadomość tego, że popełniamy grzech ciężki, czy Pan Bóg nam uniemożliwia zgrzeszenie? Nie. Mając świadomość, że robimy coś złego, robimy to. Pan Bóg nam w tym nie przeszkadza. Szanuje naszą wolność. Pokazuje nam swoje miłosierdzie. Możesz przyjść, możesz wołać o przebaczenie. Jeżeli żałujesz, możesz to przebaczenie otrzymać. Natomiast Pan Bóg w swojej miłości do nas dał nam wolność. I w tej wolności człowiek może Pana Boga wybierać jako swego Pana, ale też i w tej wolności może żyć samowolnie. Wolność staje się samowolą, czyli robię, co chcę. Miłosierdzie Boże, które dzisiaj czcimy, jest przymiotem Bożym, to znaczy jest istotą Boga. Pan Bóg w swojej istocie jest niezmienny, to znaczy zawsze był, jest i będzie miłosierny. Nigdy nie było takiego czasu, kiedy nie był miłosierny i nigdy też takiego czasu nie będzie. Pan Bóg przypomniał świętej siostrze Faustynie, na czym to miłosierdzie polega. Popatrzmy teraz na nasz obraz Jezusa Miłosiernego po waszych prawych stronach. Wasza prawa to jest tamta strona.
Widzicie na ścianie jest obraz Jezusa Miłosiernego, który kazał Chrystus namalować świętej siostrze Faustynie. Ona niestety nie była malarką, więc poprosiła o pomoc Eugeniusza Kazimirowskiego, który był ateistą i masonem, który miał malować kogoś, w kogo nie wierzy. Święta siostra Faustyna wytłumaczyła, w jaki sposób ma Jezus wyglądać, ale kiedy po raz pierwszy zobaczyła ten obraz, to tam mało nie zemdlała ze złości, mówiąc, że to nie jest Jezus, że Jezus, którego spotkała i widziała, jest o wiele piękniejszy. I tych obrazów Eugeniusz Kazimirowski namalował w końcu 5. Siostra Faustyna za każdym razem popadała w coraz to większą depresję. Mówiła, nie mam takiego człowieka, nie mam takiego malarza, który mógłby chociaż w połowie oddać twoją piękność. Aż w końcu Chrystus powiedział, że to nie w kunszcie malarskim ani w sile farby leży moc tego obrazu, ale w moim miłosierdziu. Mało tego, Pan Jezus nakazał, aby na tym obrazie wypisano słowa Jezu, ufam Tobie. Obraz to rzeczywistość, którą się ogląda, nie czyta. Nigdy się na obrazach niczego nie pisze. A Pan Jezus tego zażądał i chciał, aby te obrazy były tak powieszone w kościele, aby tym napisem Jezu, ufam Tobie były na wysokości wzroku ludzkiego, tak żeby człowiek przychodząc, stając przed tym obrazem, mógł się wpatrywać przede wszystkim w to pierwsze słowo: Jezu, ufam Tobie. Jezus tłumaczy dlaczego. Mówi, że ludzie tak grzeszą i zły duch tak postępuje, że bardzo często wmawia, że dla ciebie już nie ma miłosierdzia. Twoje grzechy są tak wielkie i mocne, że nawet Bóg ci nie jest w stanie ich wybaczyć. Oczywiście jest to diabelska, demoniczna pokusa. Dlatego też Jezus nakazuje wypisanie tej modlitwy Jezu, ufam Tobie jako jedynej deski dla tych, których diabeł już tak opętał, że utracili wiarę w Boże miłosierdzie. To słowo niech stanie się dla nich modlitwą i wołaniem wielkim. Niech ono napełni ludzkie serce nadzieją, że dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a jedyny grzech, którego On nie odpuszcza, to grzech, którego my nie wyznajemy. Grzech, który został zatajony, przemycony, owinięty w bawełnę i podany delikatnie księdzu, żeby się, nie daj Boże, ksiądz nie zraził naszymi grzechami. Ten obraz ukazuje Jezusa, który jest Panem zmartwychwstałym. Świadczą o tym rany na rękach i na nogach. Ten obraz wskazuje na Jezusa, który jest jedyną światłością tej przestrzeni. Tam jest ciemność. Wyobraźmy sobie, gdyby teraz zabrać z tego obrazu Pana Jezusa. Co zostaje? Zostaje ciemność.
Tak jest w życiu wszystkich ludzi. Ci, którzy żyją bez Boga, bez Chrystusa, żyją w ciemności. I powtarza się dramat, który słyszymy zwykle 1 stycznia czy przy okazji świąt Bożego Narodzenia. Na świat przyszła światłość, ale ludzie bardziej umiłowali ciemność. Przyszło do swojej własności, ale ludzie go nie przyjęli. Światłością jest Jezus Chrystus. To On jako światłość pokazuje, skąd wynika ta światłość i Jego miłość. Ukazuje swoje przebite serce. Z tego serca, jak słyszymy z Ewangelii Świętego Jana, wypłynęła krew i woda. Dlatego też i na obrazie są widoczne te dwa zdroje miłosierdzia, błękitny i czerwony. Oznaczają one sakramenty święte. Jezus obficie wylewa te sakramenty, wylewa zdroje łask na swój Kościół. Każdy, kto przyjdzie i w jakiś sposób wejdzie w przestrzeń tych świętych płomieni miłosierdzia, na pewno otrzyma łaskę. Ale ten jeszcze najważniejszy, najpiękniejszy obraz to obraz prawej dłoni, która nie jest wskazaniem wytykującym nasze błędy, że ty jesteś grzesznikiem, ty zrobiłeś to, ty to, ty tamto. To nie jest Bóg, którym my często chcielibyśmy go uczynić. Pan Bóg nigdy nie wylicza, nie wypomina, nie jest pamiętliwy, nie jest urazowy. Nigdy nam nie powie, kolejny raz zgrzeszyłeś tak samo? Po raz kolejny tak samo? Nie, to my tak mówimy. To my nie mamy miary miłosierdzia. To my osądzamy, od razu wydajemy werdykty. Znamy się na wszystkim. Jesteśmy super lekarzami, super księżmi, super politykami, super pracodawcami. Jesteśmy wszystko wiedzący. Znamy wszystko. Wyroki mamy od razu co sekundę na wszystkich. Dlaczego tak jest? Bo nie mamy miłosierdzia. Nie ma w nas postawy Jezusa. Jezus nie ma podniesionej ręki z palcem, że jeszcze raz. Nie ma ręki wskazującej palcem, że to ty jesteś grzesznikiem i teraz cię przychodzę ukarać. Absolutnie. Z tego obrazu wynika ewidentnie, że Chrystus, który wychodzi do nas, rozjaśnia te wszystkie ciemności, jest Bogiem, który przychodzi, aby błogosławić. Bóg, w którego wierzymy, nie chce naszej śmierci, nie chce naszego cierpienia, naszego potępienia. On chce naszego zbawienia. On nas bardziej kocha niż my sami siebie. Jemu bardziej zależy na naszym zbawieniu niż nam zależy. Święto Bożego Miłosierdzia to święto, w którym Pan Bóg woła do całego świata, że ja jestem miłością samą. Chcesz żyć w tej miłości? To przyjdź do mnie. Pozwól się zanurzyć w tych zdrojach miłosierdzia.
Pan Jezus do świętej siostry Faustyny, kiedy się objawił, przekazał takich 5 zadań do wypełnienia. Ona w swoim życiu wypełniła tylko jedno. Za jej życia został namalowany ten obraz. Tak naprawdę nie ten, który mamy w kościele, bo pierwowzór był znacznie inny, prostszy, dużo prostszy. Ale były kolejne polecenia, które Chrystus nakazał siostrze. Siostra Faustyna niestety umiera w bardzo młodym wieku, ma 33 lata, kiedy odchodzi z tego świata. Zgodnie ze swoim pragnieniem, bo modliła się o śmierć. Kiedy zobaczyła niebo, wówczas popadła w depresję. Kiedy właśnie przyszła na ziemię, zobaczyła, że nie ma nic, co by chociaż w procencie, w mililitrze, takim miligramie mogłoby ukazać coś, co odzwierciedla piękno nieba. I dlatego modliła się: Panie, spraw, abym umarła. Już chcę iść do tego nieba, bo już mnie tutaj nic nie cieszy. I umiera. Spadkobiercą tych zadań, które otrzymała Faustyna, staje się jej spowiednik, ksiądz Michał Sopoćko. Człowiek niezwykle pokorny, niezwykle mądry. Miał dwa doktoraty, doktorat z filozofii i doktorat z teologii dogmatycznej. Był wykładowcą właśnie tych dwóch przedmiotów oraz kierownikiem katedry na Uniwersytecie Wileńskim. Kiedy umiera Faustyna, rozumie, że teraz przed nim wielkie zadanie, dlatego opracowuje całą potrzebną dokumentację związaną z wprowadzeniem kultu Bożego Miłosierdzia do Kościoła jako oficjalnego kultu kościelnego. Trzeba wówczas przygotować tak zwaną książkę nazywaną Positio, gdzie się opisuje ten cały kult, podstawy biblijne, podstawy teologiczne, filozoficzne, które mają wykazać, że nie jest to kult niezgodny z objawieniem Bożym. Michał Sopoćko zrobił to idealnie. Ale jedyną rzecz, którą niestety nie do końca przemyślał, to oddał przetłumaczenie tej książki na język włoski swoim przyjaciołom, a ci zrobili to byle jak. W konsekwencji Kongregacja do Spraw Kultu Bożego zakazuje tego kultu z tej racji, że zostały tam ujawnione dwie herezje przez złe tłumaczenie. Za to, że ksiądz Sopoćko się tak zaangażował właśnie w głoszenie prawdy o Bożym Miłosierdziu, zostaje ukarany upomnieniem kanonicznym, które jest w Kościele najwyższym upomnieniem duchownego. Upomnienie kanoniczne wiązało się również z tym, że zostaje mu odebrana misja nauczania. Nie może wykładać teologii dogmatycznej ani filozofii. Zostaje usunięty z Uniwersytetu Wileńskiego. A wówczas jeszcze rozpoczyna się druga wojna światowa i NKWD wydaje wyrok śmierci na księdza Sopoćkę.
Pod przybranym nazwiskiem staje się stolarzem. Mieszka u sióstr zakonnych i w sposób tajny odprawia msze święte i tam właśnie już w podeszłym wieku zaczyna jeszcze raz tłumaczyć to, co zostało mu przekazane przez świętą siostrę Faustynę, co zostało zapisane w jej dzienniczku i opracowuje po raz drugi tę książkę nazwaną Positio, po to, żeby można ją było oddać znowu do Kongregacji Spraw Kultu Bożego. Pod koniec swojego życia, kiedy już to dzieło jest gotowe, jedzie do Krakowa, do kardynała Karola Wojtyły, opowiada całe dzieło, którego dokonał Pan Bóg przez Faustynę, do którego też Pan Bóg dopuścił jego, wszystkie niedogodności, trudy, przez które też i Pan Bóg potwierdzał, że to jest dzieło Boże, bo nigdy dzieło Boże nie idzie lekko, zawsze jest ono trudne. To jest też właśnie taki bardzo ważny element potwierdzający, że to jest od Boga. Jakby wszystko szło tak łatwo, to wtedy 100% pewności, że to diabeł w tym macza swoje palce. A kiedy jest trudno, kiedy jest cierpienie, kiedy to dzieło Boże się właśnie toczy powoli, to jest 100% pewności, że to Pan Bóg w tym jest i Pan Bóg tego chce, skoro diabeł tak w tym przeszkadza. W konsekwencji Karol Wojtyła jest urzeczony tym świadectwem o Faustynie, jest urzeczony postawą księdza Sopoćki, przyjmuje książkę, nakazuje odtajnienie wszystkich dokumentów związanych właśnie z tym kultem Bożego Miłosierdzia z kurii archidiecezji krakowskiej, a następnie sam wiezie te wszystkie dokumenty, jeszcze sam je poprawia, wiezie do Stolicy Apostolskiej, spotyka się z kardynałem Oktawianim, przekazuje wszystkie dokumenty potrzebne do ustanowienia kultu Bożego i ten kult zostaje wtedy zaakceptowany. Wówczas umiera ksiądz Sopoćko, a niedługo później kardynał krakowski staje się papieżem Janem Pawłem II i on dopełnia wszystkich zadań, które Chrystus zlecił Faustynie, za które cierpiał ksiądz Sopoćko. Przede wszystkim ustanawia dzisiejszą niedzielę świętem Bożego Miłosierdzia. Zawierza świat Bożemu Miłosierdziu. Akceptuje i aprobuje koronkę do Bożego Miłosierdzia. Zatwierdza obraz Jezusa Miłosiernego oraz wprowadza nowennę przed świętem Bożego Miłosierdzia. To wszystko stało się możliwe dzięki tym trzem apostołom Bożego Miłosierdzia, dzięki siostrze Faustynie, dzięki księdzu Sopoćce i dzięki papieżowi Janowi Pawłowi II.
On osobiście beatyfikuje i kanonizuje siostrę Faustynę oraz beatyfikuje księdza Sopoćkę. On jednocześnie też zatwierdza zgromadzenie, które powstało przy pomocy księdza Sopoćki. On jest założycielem tego zgromadzenia. I to zgromadzenie to właśnie uczennice Jezusa Miłosiernego, siostry zakonne, których charyzmatem jest posługa w hospicjach, szpitalach, posługa miłosierdzia. W naszej diecezji takie siostry są, dajmy na to, w hospicjum w Krośnie. Wielkie dzieła Boże się toczą powoli. Dzisiejsze dzieło, święto nie jest świętem, w którym myślimy o tym obrazie, czy też wspominamy tych trzech apostołów Bożego Miłosierdzia. Jest to święto, w którym mamy Boga uwielbić w przymiocie nam najbliższym, w przymiocie, który jest nam za każdym razem ofiarowany, otwierany, kiedy idziemy do konfesjonału. Myślę, że ten dzisiejszy dzień powinien być w naszych rodzinach i w Kościele przeżywany jako dzień taki naprawdę bardzo uroczysty. W tamtym tygodniu Chrystus zmartwychwstał, ale moc Chrystusa zmartwychwstałego, moc tchnięta na apostołów, a więc odpuszczenia grzechów, każdy z nas tej mocy doświadcza w miłosierdziu Bożym. Każdy z nas tę moc przyjmuje w sakramencie pokuty, dlatego cieszmy się tym. Gdyby Pan Bóg nie był miłosierny, świat przestałby istnieć. Gdyby Pan Bóg nie dawał nam miłosierdzia, my byśmy też nie umieli być miłosiernymi. Chociaż nie umiemy i ciągle się w tym uczymy. Ale mając świadomość, że skoro Pan Bóg mnie przebacza takie ciężkie, wielkie grzechy, to dlaczego ja mam nie przebaczyć komuś, kto przez swoją może słabość, głupotę, niewiedzę, niechcący wyrządzi mi krzywdę? Dlaczego mam pamiętać urazy sprzed iluś lat, skoro Pan Bóg nie pamięta mi ani jednego grzechu, z którego się wyspowiadałem? Dlaczego mam trzymać w swoim sercu gniew, złość, pielęgnować jakąś po prostu chęć odwetu, skoro Pan Bóg tak nie postępuje? Skoro Bóg, w którego wierzę, uczy mnie miłosierdzia i ja mam też być miłosierny. Nie jest trudno mówić o miłosierdziu Bożym, bo jest to łatwe, można tej historii się nauczyć, bo jest to prosta historia. Ale sztuką naszego życia chrześcijańskiego jest być miłosiernym. Miłosierne spojrzenie, miłosierne słowo, miłosierne przytulenie, miłosierne darowanie win. To jest nasze, bracie i siostro, zadanie. Każdego z nas. Nie ma tutaj dystansu, dyspensy. Każdy z nas jest zobowiązany, aby w takiej szkole postępować. Jeżeli komuś z nas miłosierdzia brakuje, nie może się nazywać chrześcijaninem. Jeżeli ktoś jest niemiłosierny, nie może być uczniem Pana Boga. Módlmy się zatem, aby to miłosierdzie w nas się rozwijało i trwało. Amen.